Po zwycięstwie Roksany Węgiel w programie The Voice Kids oraz Eurowizji Junior stała się jedną z najbardziej popularnych młodych wokalistek w Polsce. Pomimo ciągłego zaangażowania się w nowe projekty, ostatnio głównie jej życie prywatne było tematem licznych dyskusji. 19. Latka ogłosiła swoje zaręczyny z ukochanym Kevinem Mglejem, a teraz para przygotowuje się do zawarcia związku małżeńskiego. Roksana nawet wspomniała o tym w pierwszym odcinku programu Tańca z Gwiazdami, w którym bierze udział jako uczestniczka. W rozmowie z naszym reporterem, Cezarym Wiśniewskim, ujawniła, że jej partner taneczny, Michał Kasyn, będzie także choreografem na ich weselu. Fani Roksany interesują się każdym aspektem jej życia. Od spraw miłosnych po wystrój domu. Jej relacje na InstaStories, gdzie prezentuje swój dom, budzą ogromne zainteresowanie. Kilka czasu temu informowała swoich fanów o remoncie mieszkania, które dzieli z narzeczonym w Warszawie. Pokazywała również kilka filmików, na których widać nowoczesne, urządzone w neutralnych kolorach wnętrza, głównie beże, biel i szarości. Roksana zdradziła, że jej ulubionym patentem w mieszkaniu jest loftowa szyba, łącząca sypialnię z gabinetem. Teraz natomiast chwali się swoją kuchnią. Na nowych relacjach na InstaStories Roxy promuje legginsy, które ma na sobie, a w tle widać nowoczesne meble kuchenne. Ponadto Roksana nieustannie dzieli się swoimi kulinarnymi eksperymentami na platformach społecznościowych, pokazując swoje umiejętności kulinarno-kreatywne. Jej miłość do gotowania i eksplorowania nowych smaków jest widoczna w każdym zdjęciu i filmiku, które udostępnia swoim fanom. Niezależnie od tego, czy jest to dzielenie się swoją pasją do muzyki, przygotowywanie się do ślubu, czy prezentowanie swojego stylu życia i wnętrz domowych, Roksana Węgiel niezmiennie przyciąga uwagę swoją autentycznością i entuzjazmem. Jej wszechstronność i zdolności artystyczne sprawiają, że jest inspiracją dla wielu młodych osób, które śledzą jej drogę do sukcesu i szczęścia osobistego.